Rec. O lolo, ale laguje. Dobrze, spróbuję jakoś nagrać. Dobrze, cześć ludziska. Próbuję coś nagrać, ale Mike komputer odmawia posłuszeństwa. Dobra, 47 sekund. Ale dobra. Próbujemy nagrać. Jest, przyszedł skin. Super, powoli się odbagowuje, a ja w tym czasie prowadzę po serwerze. Jest! Proszę? No trochę tnie, ale przeżyję. Nie no, lolo. Dobra, Minecraft, działaj. Jest, działa, działa. Działa, nie działa. Nie, laguje, lol. Nie laguje, lol. Laguje, lol. Dobra. O Jezus Maria. Nie no, nie oprowadzę po serwerze, bo mnie tnie, sorry ludzie. Wiecie, jak się u mnie tnie. Na filmie zobaczysz. Adrian, zobaczysz u mnie na filmie, jakie lagi mam. Nie mogę ruszać prawie myszką. O Jezus Maria. Pokażę wam owce. O. Dobra, widzieliście owce? Spoczko. 2 minuty. No nie żartowałem, ale spoczko. Dobra, Minecraft, komputerze, odbaguj się w tym ważnym momencie. Dobrze. Lolo. Dobrze. To jest ten taki serwer Koksa Adriana. Jak widzicie tutaj na okienku w prawym górnym rogu jego serwer. A to on. Ma fajnego skina. No widzę cię. A ty mnie widzisz? O, to wziął nick jakiegoś nuba, jak słyszycie.
Ja też sobie wziąłem nick taki premium, ale spoczko. Nieważne. Nie jest na razie do omówienia, ale okej. Spróbuję was oprowadzić. Spróbuję. Bożym fartem. Może kiedyś tam podam Skype'a mojego, ale to chyba w snach bożych. Nie wiem. Jak mi się uda coś nagrać, no to wam podam. Módlcie się. Spoko. Oko. Dobra, gdzie znikłeś? Dobra, nie. Nieważne. Później sobie zrobię ten filmik z tego. Z tego. Z Windowsa XP. Ale teraz nie, bo się nie chce. To jest mój domek na zewnątrz, bo do środka nie wejdę. Stanie mój niefart. To jest domek Adri, Ana. To jest mój. To jest domek Snopka. Kosmiczny samolot. Spoko. Tu mamy spawn. Tutaj mamy złą owcę. Tam będzie chyba portal do endu. O, tutaj do netheru. Znaczy się, są tutaj mój, takie dziwne rzeczy, ale okej. Nie będę mówić. Zrobię jeszcze zakończenie dla was. Będę machał łapką. Pa. No, trochę żal, ale spoko. Okej. No nie wiem. Ja nie wiem, gdzie to się zapisuje wszystko, ale okej. Bo nie ogarniam na początku. Dobrze, ja mam przerwę, a ja zaraz wracam, a wy sobie posłuchajcie Adriana.
Jestem. Oby nie zemdlali. Mam nadzieję, że uda się. To nie ja, to był ten Maker. A, to wy nie musicie wiedzieć wszystkiego. To taki nasz mały koksu. My nie wiemy, w komentarzach napiszecie. Spoko? Będzie spoko oko. Dobrze, ja kończę już. Bye bye.